Siemanko, z tej strony sQubanny i chciałem dla was kolejny gameplay. Tym razem przygotowałem dla was szturm na mapie Bazar Talah z trybu Aftermath. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Zapraszam was do oglądania. Wiem.
Ten Rhythm.
A, dawaj. A tu się nie da wbiec, dobrze.
Świetnie.
Dobra, czyli możemy już to usunąć, generalnie rzecz biorąc.
No to ja widzę.
Chyba że w rejoin, tak?
Tak.
To będzie od następnej. Nawet dobrze, bo ja wolę, szczerze powiedziawszy, atakować niż bronić.
Może jak się gameplay nie zacznie na początku.
No też tak można, nie? Ja mam dobre akcje, więc... Wy- wyjątkowo dobrze mi teraz idzie, taki mam strasznie dużo killi mi wpada. Na plecach sobie siedzę, więc...
Wezmę broń. Audio.
Ale A K jest serio mega dobre, chyba że takie nubki grają, no ale naprawdę, zgra mi się fenomenalnie z tym. Dobra, jesteś u mnie i tak dalej, czy nie?
Czekaj, mam znów dołączenie żadnych frekwencji.
Dobra.
No jestem.
O, autofamo.
Obraz poszedł.
Dobra. Daj mi ammo, no. Co za typ.
Obraz poszedł.
Da. Okej. Siusiak, daj ammo. Dzięki. Nie miałem naszego taki nick, no.
Ja jestem na tobą.
Dobra.
A do...
Oj, po lewej, srogo, padłem z lewej. O, dawaj, dawaj. Podniesiesz go?
Yy, tak.
Ja podniosę.
Dobra, podniósł.
Nie mogę? Zbugował się, lol. Dobra. O, dawaj, lol, what the fuck.
Nate, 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 Nate.
Dobra, zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie.
Okej. Okay.
Chyba tego nie przeżyję.
Chodź, wypuszczujemy lewą. Szeroko lewą.
Dobra, tylko muszę się... A jak to się podniósł, czekaj.
Dobra. Tam.
No dobra, idę, idę za tobą. Prowadź, ja będę cię osłaniał z tyłu.
Koleś. E, do, dostaję.
Padł. Padł jeden.
Dobra. Dostaję z pleców, ale... E, na górze snajper, nie wiem, nie wychodź, bo on, ja, ja go nie mogę zestrzelić, ale on jest...
Ja mam slaga.
Aha.
Żebym ja go widział, to by było dobrze.
Padłem, ale na górze jest koleś.
Gdzie?
Dwóch.
No, już biegnę. Podnosić cię, czy nie da rady?
Możesz. Ale jest tam dwóch typa na moim ciele.
A, blisko jest. Chodź prawą szeroką.
E, no to chodź, prowadź. Prowadź. E, jest tutaj koleś.
Cholera, wal... Nie, ja żyję. Chodź mi daj apteczkę.
Czekaj, bo... No, wiedziałem, że tak będzie. O, masz apteczkę. Tam jesteś? No ja, jak ja to mam to przebiec?
Biegn... Puszujecie, puszujecie! Ty gość jest za nami.
Ta?
Tutaj gdzieś jest.
No to ja nic nie pomogę.
No nie pomożesz, tutaj jesteś, debilu, odwróć się.
Czekaj. A tu! Ja nie wiedziałem, że tu mapa jeszcze jest. Trzeba było mówić, że tu... <laughs> Nie wiedziałem, że tu się da przejść w ogóle.
No my nie możemy, on tam jest.
A, zabiłem go, dobra. Trzeba było mówić, dobra, nieważne. O. Ja bym tam nie wychodził, wiesz? Bo ja cię potem mogę nie podnieść już. Przed nami. Biegnie do mnie, zabił mnie. Mocno obity, dobra. Ostatnie trzy magazynki mam.
Ja tu czaję na...
Taki trochę srok.
Cholera! Jest tam, jest tam typ. Odwróć się.
Dobra, widzę. Nate poszedł. Bronię też drugiej strony. Ja nie wiem, czy ty widzisz, co się tam dzieje, nie?
No ja...
Ale tam jest cały ich team.
O cholera, Jeep jedzie, Jeep jedzie!
O nie, dobra, to było bez sensu. To nie dało się tego przeżyć. Z trzech stron nas nawalali. Ja pierdzielę. Dobra, proponuję pójść, pójść lewą stroną, tam chyba było najfajniej. Ty jesteś po prawej, dobra.
No ja jestem przy M komie.
Biegnę do ciebie. pięćdziesiąt pięć ticketów, no jeszcze trochę. Co to dwieście ticketów było? O, cały magazynek. Nikogo nie zabiłem.
A!
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Po... Na środku bronię, bo trochę się przedzierają, a ja im pomagam. Ale dobrze mi idzie. No i właśnie padłem. A!
No nie, znów ten...
Ten jeep, nie?
Już się zrespiłem dwie sekundy temu.
O, widzisz. Miałem rację, że ci powiem, że ci nie pomogę. Po lewej, w tym, na dachu.
Cholera, blisko też.
No, ich tu jest pełno. Coś czuję, że nie przejmą tego Enkoma. A. U mnie na razie względny spokój, nikt mi nie wychodzi jakoś specjalnie.
A ja tu widzę sporo. Sporo.
Okej. Oj, daszek, daszek! Padłem, nawzajem.
Żebym nie miał najda teraz.
A, się mogę wsparciem zrespić, chcesz.
Mm, nie trzeba. Lepiej zresp się z apteczką szybko, mam zero procent.
Czekaj, no to się respię. Trzy. Jeden. O, fuck. Jakiegoś tam zabiłem. Aj, dostałem od snajpera. Podniesiesz? Dzięki. O, jestem, dobra. Jaką masz broń? Auga?
Mhm. Puszuję, puszuję ten budynek.
A, to nie. Dobra, patrzę. O.
Zabiega od drugiej strony.
Dostał jeden, ale drugi biegnie. Zabiłem, podniosę cię. Ledwo co. Ostatnie dwa magazynki mam.
Jest gość gdzieś na lewej ze snajpą.
Zabi- Oj, wsparcie mnie zabiło. Wbiega do was już.
Nie podniosę cię, bo ja poszedłem w drugą.
Dobra, nieważne. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy gameplay. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie jakąś łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujcie nasz kanał i pamiętajcie o naszym Facebooku oraz Asku, gdzie możecie zadawać pytania i być na bieżąco z naszym kanałem. Narka!